Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie pojedynek i porównanie dużych puszek kolekcjonera. Po lewej stronie mamy niemiecką puszkę, którą dostałem z niemieckiego Panini, natomiast po prawej mamy polską puszkę. Nie pamiętam, czy kupiłem ją w Smyku, czy gdzieś indziej, bo praktycznie w każdym większym sklepie, gdzie są karty, gazety, można było zakupić właśnie te puszki. No i co? Cena, jeżeli chodzi o puszkę niemiecką, to jest piętnaście euro, tam bez pięciu centów, czyli gdzieś sześćdziesiąt pięć złotych. Dużo, naprawdę dużo. I tylko są w środku dwie karty limitowane, więc tutaj jest różnica na plus dla naszej puszki, bo ona jest o dziesięć złotych chyba tańsza, czy o piętnaście, a są trzy limitki w środku. Najpierw sobie rozetniemy, bo tutaj nie ma ceny napisanej, ale byłem w sklepie sprawdzić niemieckim i właśnie widziałem, że piętnaście euro taka puszka. Ok, otwieramy naszą puszkę i zobaczymy, kto tutaj nam się schował. Trzy limitki w środku. Mamy Krosa, mamy Depaya i mamy Messiego. No pięknie, jest Messi. W sumie chyba jeszcze go nie trafiłem samemu. Tylko coś saszetek brakuje mi tutaj, bo powinno być dziesięć z tego co pamiętam. Jeszcze raz sprawdzę. Tak. A ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli zostałem oszukany. No niestety, tylko siedem saszetek. Nic tutaj nie kombinowałem. Widzieliście, że była folijka na puszce. Więc no nieładnie tutaj. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w niemieckiej puszce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i co? Nie ma limitek. No coś niesamowitego, moi drodzy.
Patrzcie, co się stało. No, co za pech. osiem saszetek, ale nie ma w ogóle żadnych limitek w środku. I też puszka była z folią. Nic przy tym nie majstrowałem. Dostałem z niemieckiego panini. To jest polska puszka, to jest niemiecka. No bardzo nieładnie. No po raz pierwszy coś takiego mi się zdarzyło, żeby brakowało tylu produktów, saszetek, limitek. No zobaczymy, pokażę filmik niemieckiemu panini. Pani Ewie też może podeślę i zobaczymy, co na to powie. W każdym bądź razie, no jestem troszeczkę e, zszokowany na minus, że taka sytuacja. Ale my teraz lecimy z unboxingiem. Starczy tego narzekania. I kogo mamy tutaj na kartach specjalnych, bo bazówki to już wszyscy znacie. Mamy Rubena Diasa. Powiem Wam, że nie pamiętam, czy go mam. czterysta jeden, Promes, Impact Signing, Ajax. Jak wiecie, zawsze miałem szczęście w kartach, a tutaj no po raz pierwszy taki, taki pech. I to w dwóch produktach. Ponzio i Willian. Takie bazóweczki. Czyli się nie dowiemy, jakie limitki są w niemieckiej puszce dużej. No, jest Cristiano Ronaldo, to już jakiś plus. Do tego Rodri, Impact Signing. Tutaj mamy saszetkę z niemieckiej puszki. Multiple z Barcelony i Gaetano Napoli. Ja tutaj oczywiście nie mam żadnych pretensji ani do niemieckiego, ani do polskiego panini, tylko no, gdzieś ktoś przy wkładaniu, sortowaniu, nie wiem, czy to ręcznie było robione, czy maszyna, gdzieś coś nie zadziałało tak jak miało. I niestety nie ma limitek, nie ma saszetek. Czyli w sumie tutaj dwie saszetki brakowały, tutaj trzy, czyli mamy pięć saszetek brakowało i tutaj dwie limitki. Mamy Kepę, Goalstopera i João Felix Impact Signing.
Sensi, Impact Signing Inter. Ja ciągle szukam jednej, jedynej jeszcze bazówki. Z Juventusu brakuje. Tutaj mamy Dalota, który wpada mi praktycznie co drugi, trzeci produkt. Bardzo często. David Silva, fans favorite. Milner, fans favorite. Tu mamy dwie specjalne odwrócone. Diallo, Impact Signing i David Luiz, Defensive Rock. Nie kojarzę, żebym go miał, więc chyba nowa karta. Logo Paris Saint-Germain. Tutaj mamy jedną specjalną, Hazard Impact Signing. Koke, fans favorite. I zostały nam po jednej sztuce z każdej puszki. Tutaj mamy trzy odwrócone. I z tego jest logo Borussii. Multiple Manchester City. No i jak zauważyliście, w tej kolekcji rarki nie wpadają tak często. No i tutaj jeszcze mamy dwie karty De Vrij, Defensive Rock i De Gea. Tak więc, moi kochani, no najbardziej pechowy unboxing w moim życiu. Dwa produkty otwierane, w każdym brakują saszetki, limitki. No więc sami możecie ocenić dzisiejszy filmik.
Dwa te same produkty i w każdym coś brakowało. Tak więc, moi kochani, to wszystko dzisiaj na odcinku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!